Muszelkowa plaża. To jest muszelkowa plaża. Ten piasek się składa z samych muszelek.
O, ale on to powiedział. <laughs>
Majestatycznie i subtelnie.
Hej kochani, nadajemy do Was w trakcie pakowania. Wracamy do podróży. Nie wracamy sami, bo podróżować tym razem będzie z nami nasz sześciomiesięczny syn. Słuchajcie, kocham go nad życie. Na pewno zobaczycie go w jakiejś formie tutaj we vlogach, jednak nie chciałabym, żeby to był jakiś główny wątek, bo nie chcę, żeby sobie kiedyś tam, wiecie, pomyślał, że buduję na nim e, materiał. Jednak to są dla nas nowe wyzwania, nowe przygody, a dalej jest to kanał dla osób spragnionych właśnie przygód. Więc na pewno damy znać, jak się podróżuje z takim maluchem, ale jakby no nie będzie to główny wątek. I właśnie idę do niego. <laughs> Kolejną kwestią jest to, że nie lecimy sami. Lecimy z naszymi dobrymi znajomymi, z którymi trzy lata temu braliśmy ślub na Zanzibarze. Byliśmy dla siebie świadkami, braliśmy go w tym samym czasie. Nieraz widzieliście ich na kanale, leci z nimi też ich roczna córeczka. Więc mówię, będziemy świętować rocznicę ślubu na tym wyjeździe. Razem byliśmy już w Tajlandii, Islandii, Jordanii, no w paru ładnych miejscach i też kilka podróży po Polsce, więc no myślę, że będzie ciekawie. Słuchajcie, niejednokrotnie słyszałam w ciąży, że podróże się skończą i tak dalej, i tak dalej. No nie jest to prawda, ale myślę, że do wszystkiego trzeba podejść z głową. Ja sobie założyłam w moim takim planie, że zrobimy to stopniowo, tak jak my zaczynaliśmy gdzieś tam swoje podróże. Tak i zacznie je Jeremi. Tylko takie w bardzo przyspieszonym tempie. Zaczęliśmy jak miał trzy miesiące, był to aktywny weekend w Polsce. Odcinek z tego przedsięwzięcia <laughs> jest już na kanale, więc możecie sobie go zobaczyć. Teraz lecimy z biurem podróży. Jak rezerwowałam wycieczkę, nie byłam jeszcze tak odważna, więc zdecydowaliśmy się właśnie na wyjazd z biurem podróży, bo nie wiedzieliśmy jeszcze, na ile nam ten nasz mały pustelnik pozwoli. Jednak mimo tego, że jest to wyjazd w formie takiego jakby wypoczynku, bo jedziemy jakby na all inclusive, jednak wypożyczamy auto i chcemy zwiedzić wyspę na tyle, ile pozwolą oczywiście nam dzieci. A myślę, że jednak nasze dzieciaczki są dosyć wyrozumiałe, <laughs> więc naprawdę po cichu liczę, że sporo uda nam się Wam tutaj pokazać. Kolejna kwestia jest taka, że jestem osobą, która lubi słuchać ludzi. Jeżeli więc macie jakieś historie, chcecie się czymś podzielić, macie jakieś rady na temat właśnie podróż z dzieckiem, chętnie wysłucham wszystkiego w komentarzach. Jednak musicie wiedzieć, że zawsze wszystko filtruję i podpasowuję pod siebie. Więc sugestie mile widziane, ale nie jest powiedziane, że koniecznie z tego do końca skorzystam lub skorzystam, ale w pewnym stopniu zmodyfikuję to pod naszą po prostu rzeczywistość. Więc myślę, że czas się dopakowywać. Niedługo zbieramy się na lotnisko. Pokażemy Wam kilka pewnie kadrów z podróży i widzimy się na Fuerteventurze. No i zaczyna się. Kierunek Ławica. Słuchajcie, kocham podróże, ale nienawidzę lotnisk. Chłopacy jak zawsze wyluzowani. A ja wchodzę w tryb dowódcy, prowadzącego ciężką batalię, a największą z samą sobą.
Pomóż nam trochę. Generalnie jeszcze nie wystartowaliśmy, a Jaremek już śpi.
Za bąk.
Pogadał ze wszystkimi po drodze i się zmęczył.
Stoimy w kolejce do startu.
Jaka była najgorsza rzecz, jaką wziąłeś i się nie przyda?
Jaką? Jaka? Jaką obstawiam?
Bluza, bo jest patelnia, jest jak sto pięćdziesiąt.
I kocyk dla Jerema. Ale potem muszę to się trochę zmienić.
I startujemy. Przed nami pięć godzin lotu z niemowlakiem na kolanach. Trzymajcie kciuki.
Odebraliśmy bagaże, znaczy bagaże, na razie wózki. <laughs> I dzieciaki w rikszach. <laughs> Ale wam, ale wam sprawnie idzie.
Nasz wózek był złożony, owinięty pasem.
Tak.
Odebraliśmy go z taśmy, porysany, pobrudzony.
Rozłożony.
A nasz w torbie strażackiej i daje radę. <laughs>
Jest bardzo późno. Tak naprawdę na miejscu byliśmy gdzieś około godziny dwudziestej. Jesteśmy już po kolacji. Ja wyglądam jak wyglądam. <laughs> Masakrycznie. Chciałam Wam trochę pokazać e, pokój, w jakim się zatrzymaliśmy. I tak, tu mamy korytarzyk.
Piana, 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 piana.
Tu się bawią chłopaki.
Piana, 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 piana.
Dostaliśmy łóżeczko dla Jeremka. Tu zestaw do parzenia kawki, herbatki.
Ojejku. Tak, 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 to już zdejmę przy...
Tu na pewno jest lodóweczka. Jest wielka szafa z deską do prasowania. Fajnie, nie wiem w takim razie po co ja prasowałam to wszystko w domu i tak w tym wszystkim się to pogniotło. Szafa, safe. Pokażę Wam jeszcze.
Łazieneczkę, łazienkę, mydła proszę. Wszystko jest. No i nie wiem, czy teraz coś będzie widać, bo jak przyjechaliśmy... Ach, chłopaki, musimy wykąpać syna, bo... Ja teraz tego nie otworzę? O.
A few moments later.
Niesamowicie wieje, w ogóle mamy fajnie, mamy wiatrak tutaj. I tam ocean. To auto wynajęte, fotelik dla Jeremusia, taki trochę antymandat, <laughs> ale się cieszy.
Trochę mało to auto.
Tak, no w porównaniu do Berlingo to małe, ale udało się zmieścić wózek. Ile za wynajem takiego autka?
sto siedemdziesiąt pięć euro.
Za sześćset metrów. Na rondzie, drugi zjazd.
Z ubezpieczeniem, nie?
Z ubezpieczeniem tak całkowitym. Dodatkowo fotelik dziecięcy, jak to zwykle bywa w takich wypożyczalniach, to są bardziej takie e, antymandat. My korzystaliśmy akurat z, wypożycza- z wypożyczalni Cezara. W miarę mogłoby być bardziej troszeczkę to ogarnięte, ale nie było źle. Więc zapakowani e, ruszamy. No to po chwilach grozy witamy się z Fuerteventury, z archipelagu Wysp Kanaryjskich, autonomicznego regionu Hiszpanii. Jesteśmy na drugiej co do wielkości z wysp, w prowincji hiszpańskiej Las Palmas, gdzie poza właśnie Fuerteventurą należy do tej prowincji jeszcze Gran Canaria oraz Lanzarote. I w dniu dzisiejszym będziemy eksplorować północ wyspy, więc zmierzamy na wydmy do Corralejo, do parku naturalnego utworzonego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku.
Fuerta, jeżeli chodzi o geologię, jest najstarszą z wysp. Powstała w wyniku wybuchu podwodnych wulkanów. No i co ciekawe, jesteśmy niby w Europie, ale bliżej mamy do Afryki, ponieważ stąd do Maroka dzieli nas tylko sto kilometrów.
Albo Jordania.
Zmęczony.
W tej walce z jedzeniem na pewno.
<laughs> Jeżeli chodzi o jedzenie, nie mam problemu coś znaleźć. Dla maluszka dzisiaj na przykład mogłam dać owsiankę, chociaż dałam mu swoją kaszkę. Jeżeli chodzi o lot samolotem w tą stronę, naprawdę, mimo że to, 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 to. Mimo że lot trwał <laughs> pięć godzin, naprawdę świetnie sobie poradził, nie płakał, większość przespał. Jeżeli chodzi o sam start, byłam gotowa, żeby podać mu pierś, żeby wyrównać ciśnienie albo smoczek, ale tak naprawdę
Za sześćset metrów. Na rondzie, drugi zjazd.
drugi zjazd słońca. Ale zasnął, po prostu zasnął i nie było takiej potrzeby. Na lądowanie dostał już smoczek, ale tak naprawdę co chwilę go wypluwał, był zainteresowany zupełnie czymś innym i no i po prostu wylądowaliśmy też bez żadnych krzyków awantur, więc no egzemplarz. Okej.
Mhm.
<laughs> Żeby nie chwalimy, żeby się nie zepsuł.
Patrz, takie zwierzęta normalnie.
No. Chociaż na Fuercie nie ma dużo zwierząt, ale słuchajcie, kóz jest więcej niż ludzi. <laughs> Więc na pewno jakąś kozę spotkamy. No i liczę na te małe berberyjskie wiewiórki, które są tutaj takim gatunkiem inwazyjnym. Ktoś kiedyś je sztucznie tutaj sprowadził, albo byli to turyści, albo po prostu gdzieś kiedyś za czasów kolonialnych. I tak się tutaj zadomowiły, że są wielkimi szkodnikami, bo jak widzicie, no wyspa jest typowo pustynna, mało tutaj co rośnie. Głównie utrzymuje się z turystyki. Pada tutaj mniej więcej tylko przez osiemnaście dni w roku, więc jest naprawdę sucho, a wodę przede wszystkim uzyskuje się z odsalania, dlatego tak jak Marcin wczoraj zauważył przy kąpaniu, no troszeczkę może dawać takim chlorem, prawda? Bynajmniej u nas w hotelu.
No.
Już wiara się zatrzymuje tu, bo jest pięknie.
To jest naprawdę cudnie. Z Corralejo między innymi można się dostać promem na Lobos. My chyba sobie darujemy, tym bardziej, że jesteśmy z dzieciaczkami. Po prostu się nie wyrobimy, troszeczkę e, zabrakłoby nam po prostu czasu. A zaraz Wam pokażę, bo będziemy wjeżdżać już powoli w ten park Wydmy. Piękne jest to, że droga właśnie prowadzi przez środek, a ocean jest po prostu bajeczny. I tam właśnie w oddali widać dwa hotele. Generalnie na terenie tego parku nie wolno nic budować, ale te hotele powstały tutaj, zanim powstał Park Narodowy. No i tak trochę psują ten krajobraz tych wydm. Niedługo będzie można się zatrzymać po dwóch stronach drogi, zaparkować i iść sobie właśnie na te wydmy.
Takie wydmy. Super.
Te wydmy ciągną się gdzieś, żeby Was nie okłamać, przez dziesięć jedenaście kilometrów.
E, film instruktażowy, jak włożyć dziecko w nosidło na Fuerteventurze.
Tak samo jak wszędzie.
<laughs>
Mamy takie nosidło hybrydowe. Marcin mi pomoże.
Na krzyż są, widzicie, te... Tą metkę sobie popraw, dziewczyno szamana. No i super. Co to za bąk? Co to za bąk?
To jest jeden.
Jeszcze sobie czapkę popraw, bo ci nic nie widzisz, chłopie. Hehe.
W związku z tym, że jesteśmy blisko Maroka, były teorie, że piasek ten przywędrował tutaj właśnie z Sahary. Jednak naukowcy dowiedli coś zupełnie innego, że są to po prostu zerodowane, pokruszone muszle w takiej wielkiej ilości. A my mkniemy.
Tak się latało dronem?
Buja nim. Miota nim jak... no. <laughs>
Szatanem. <laughs> Jeremek śpi. Mkniemy teraz nad ocean. No dobra, rozgadałam się jak zawsze. Ale to dopiero początek. W kolejnym odcinku zobaczycie plażowanie, spacer po pięknym Corralejo. Zajrzymy na słynną Popcorn Beach i wybierzemy się do urokliwej Betancurii. Jeśli chcecie być na bieżąco, kliknijcie suba i dzwoneczek. I widzimy się wkrótce. To się wytnie! O Jezu, zapomniałam, co miałam powiedzieć <laughs> jeszcze.
No dobra, no to mów, to sobie ty.
A no to sobie wytnę, to z tych scen coś wytnę.
Mi to bardziej pasuje. Berlingo to jednak jest świetny samochód.
Lotnisko, aeroportu.
Nawet nawigacji nie ma.
Sprzętu niż talentu, naprawdę.
Co tam mówisz?
Że więcej sprzętu niż talentu.
<laughs>
Dobra, po małych chwilach grozy, słuchajcie. Jesteśmy na Fuerteventurze. Drugiej co do wielkości, e, jeżeli chodzi o... Jeszcze raz, psiku. Może być, Marcin mówi.
Bywało lepiej.
Marcin mówi, że przywykł do Berlingo. <laughs>
To jest niemiecka stacja, weź mi to przełącz. Jest tylko jedno. O nie.
Znaczy, fajnie by było wiedzieć, jak jest policja po, po hiszpańsku.
Policja jest niebieska i niebiesko-biała, o.
O, a to?
Bo widziałem już dzisiaj.
To pewnie... <laughs>
<laughs>
A to pewnie straż parku.
Tu jak ładnie, no zobacz, czemu ty tego nie...
No przecież nagrywam! <laughs>
Pokaż mnie to.